Zacznijmy od tego, jak 798 jest zbudowana, bo to jest kluczowa kwestia. Dlaczego kluczowa? Dlatego, że ten robot będzie miał wiele wspólnego z droższymi konkurentami, ale uwaga, od razu zwrócę Waszą uwagę na coś, co te taniej wycenione urządzenia będzie odróżniało od topu. Zobaczcie, wieżyczka z lidarem tutaj w tym sprzęcie nie jest chowana, ona się po prostu nie wsunie, żeby robot mógł wjechać pod bardzo niskie meble, ona zawsze troszeczkę wystaje. To nie jest dużo, ale od razu trzeba zwrócić uwagę, że jest. Do tego zobaczcie druga różnica pomiędzy tym a moją dziesiątką, z której korzystam na co dzień. Tak, tutaj ten główny wałek do odkurzania, on nie składa się z dwóch wałków, między którymi jest taka szpara, która wciąga włosy, ale no cóż, tutaj z tego rozwiązania to sprzątanie włosów też jest okazjonalne, więc jestem w stanie to absolutnie zaakceptować. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o główną różnicę, która od razu rzuca się na pierwszy rzut oka pomiędzy Roborockiem budżetowym, takim średnio budżetowym powiedzmy, a Roborockiem topowym, to stacja. No bo ta stacja tutaj, ona jest troszkę odkryta, ona jest troszkę mniej elegancka, ale moim zdaniem warto byłoby się zastanowić, czy ona aż tak odstaje designem od tego droższego rozwiązania, żeby była dwa razy tańsza. No moim zdaniem absolutnie nie. Ona po prostu jest mniej wysmakowana, to jest prostsza konstrukcja, ale czy brzydka? Tego bym absolutnie nie powiedział, a przede wszystkim jest bardzo, ale to bardzo praktyczna i mi się o dziwo podoba. No dobra, taka rzecz, o której też chciałbym wspomnieć, ona jest troszkę większa, wyższa zwłaszcza, więc osoby, którym zależy na ilości miejsca, ten tańszy model, trzeba o tym wspomnieć, że on tego miejsca zajmie troszkę więcej. Rzućmy szybciutko okiem, jak ten robot jest zbudowany, bo on uwodzi mnie swoją prostotą. I tutaj znajdziemy rozwiązania, które Roborock już gdzieś stosował. To nie jest sprzęt taki absolutnie nowy, ale ta mieszanka, o której dzisiaj opowiadam, ona moim zdaniem jest tak dopieszczona, że zadowoli w swojej klasie cenowej te osoby, które wymagają robota mającego w zasadzie wszystko i potrafiącego w zasadzie wszystko. To, co mnie tutaj najbardziej zaciekawiło, to fakt, jak ten tańszy robot poradzi sobie z tymi rzeczami, do których przyzwyczaił mnie robot droższy. Przede wszystkim pokonywanie przeszkód, unoszenie tego podwozia działa tutaj kapitalnie. Do tego zobaczcie.
Mopy. Tak, bo ja się tego obawiałem, jak te mopy będą w praktyce działały. W dziesiątce mamy mopa sonicznego, czyli to jest ta górna póła i działa tak jak ta szczoteczka soniczna do mycia zębów, czyli mamy te bardzo szybkie drgania, które radzą sobie nawet z uporczywym zabrudzeniem na podłodze. Tutaj te klasyczne mopy, one się obracają. I one działają też rewelacyjnie. Naprawdę nie mam do nich zastrzeżeń, to mi się mega podoba. Bardzo mi się podoba to, że one są mocowane magnetycznie. Co to znaczy? I gotowe. Do tego można je bardzo łatwo ściągnąć teraz z samego pada. I zobaczcie, wyglądałoby to tak. Voila. Ale nie obawiajcie się, nie będzie trzeba tego często ściągać. Dlaczego? Dlatego, że stacja dokująca myje mopy. Więc tutaj, jeżeli mop nam się zużyje, bez problemu go dokupimy, wymienimy i problemu nie ma z takim długotrwałym używaniem tego sprzętu. Natomiast codzienna konserwacja i higiena i przede wszystkim brak zapachu, co mi się mega podoba, no bo tutaj mamy umycie i wysuszenie w stacji. To jest coś, co sprawia, że ten sprzęt jest naprawdę autonomiczny. Spróbujmy teraz przyjrzeć się temu, co nasz robot potrafi i jaka jest jego specyfikacja. Przede wszystkim urządzenie będziemy obsługiwali przez mobilną aplikację. Jest to ta sama aplikacja, której używam, uwaga, na co dzień do Sarosa 10. Tak, więc te przyzwyczajenia i te możliwości, do których przyzwyczaił mnie droższy model, tutaj absolutnie działają. Do tego znajdziemy nawigację laserową LTS, system Reactive Tech, wyznaczanie stref bez dostępu. Możemy wybierać sobie podczas sprzątania to, czy chcemy, żeby urządzenie nam ogarnęło konkretne pomieszczenie, konkretne miejsce, całość mieszkania. Możemy wyznaczyć kolejność tego sprzątania, kiedy będzie odkurzanie, kiedy będzie mopowanie, czy najpierw będzie sprzątany dywan. Jest to coś, co sprawia, że naprawdę z odkurzacza korzysta się bardzo intuicyjnie I on bardzo szybko staje się takim automatycznym pomocnikiem, jaki w zasadzie powinien być. Znajdziemy na pokładzie automatyczne opróżnianie pojemnika, automatyczny powrót do bazy i ładowanie, ładowanie i wznawianie sprzątania. Warto przypomnieć, że urządzenie możemy sterować poprzez aplikację, ale możemy też ręcznie przejąć nad nim kontrolę, to znaczy w aplikacji znaleźć sobie po prostu joystick albo takie strzałki do sterowania i wyznaczyć robotowi, co ma robić. Do tego mamy sterowanie głosowe i współpracę z asystentami głosowymi. Bardzo ważne są parametry fizyczne. Średnica robota to 35,3 cm, jego wysokość to 9,65 cm, wymiary stacji dokującej 34 na 48,7 na 51,9 cm. Cała waga z opakowaniem, uwaga, to aż 10 kg, więc sprzęt troszeczkę waży. Roborock QR 798 może pochwalić się wysoką mocą ssania do 10 000 PA. Mamy tutaj mopowanie, mamy opcję unoszenia padów na dywanach, mamy opcję omijania przeszkód. Tak, robot sam potrafi sobie rozpoznać, co jest przeszkodą, a co nie. Urządzenie radzi sobie dobrze z kurzem, sierścią, okruchami, plamami. I warto podkreślić, że znajdziemy tutaj odporne na plątanie włosów szczotki. Bardzo podoba mi się automatyka robota i trudno tego uciec. Co oznacza automatyka? To, że my tylko zajmujemy się napełnianiem pojemników i opróżnianiem. Teraz to wyciągnę w międzyczasie. To jest pojemnik z czystą wodą. Robot sam pobiera sobie wodę, sam oddaje do nich wodę brudną i to jest mega, bo my przez długi czas, w zasadzie w zależności od tego, jak sprzątamy, jak intensywnie też brudzimy i jak często myjemy mopa, bo to wszystko też jest bardzo, bardzo ze sobą powiązane, ale możemy przez długi czas, przez kilka dni na przykład, w ogóle do tego robota nie sięgać. To mi się bardzo podoba, bo on automatycznie potrafi zadbać sam o siebie. My uzupełniajmy wodę, wylewajmy tą brudną wodę, on się sam umyje, sam wysuszy i to jest to, czego bym się spodziewał po tej klasie sprzęcie. Roborock QR 798 to jest sprzęt, który może troszeczkę popsuć szyki, ale niekoniecznie konkurencji, ale też samemu Roborockowi, bo to urządzenie jest zaskakująco dobre, jak na swoją cenę zwłaszcza. Znajdziemy tutaj wszystko to, co sprawia, że sprzęt jest autonomiczny, że nie plącze się po pomieszczeniach, że odkurza tak, jak powinien odkurzać, świetnie radzi sobie z gęstymi dywanami, świetnie podjeżdża na wyższe przeszkody i ja jestem mega zwolennikiem tego, co potrafi Roborock zrobić z wysuwaniem tego swojego podwozia. Jest to coś kapitalnego, do czego bardzo łatwo się przyzwyczaić, co po prostu sprawia, że dla robota w takim standardowym mieszkaniu w zasadzie nie ma miejsca, do którego on nie mógłby się dostać. Jest to mega sprawa. Podoba mi się to, że pojemniki na wodę są odpowiednio duże, na tą wodę czystą i brudną, że robot sam potrafi ogarnąć te podstawowe kwestie, czyli umyć się i wysuszyć. Owszem, to suszenie nie będzie zbyt szybkie, ale jest i działa, więc zapachy, jakie mogłyby się gdzieś dobiegać z tych mopów. One są zneutralizowane i zduszone w zarodku. Mi się to mega podoba. Co mi się jeszcze podoba? Fakt, że robot jest zaskakująco cichy. Tak, oczywiście, jeżeli wybierzemy sobie tryb turbo, to on bardzo szybko będzie się rozładowywał i bardzo głośno będzie pracował. To jest chyba oczywiste w trybie turbo, ale w tych trybach automatycznych, w tym trybie zwykłego sprzątania urządzenie jest naprawdę zaskakująco ciche. Podoba mi się dokładność, z jaką ogarnia podłogi twarde i podłogi te, gdzie mamy dywany. Podoba mi się fakt, że te mopiki, dzięki temu, że one są takie dosyć, bym powiedział, włochate, dobrze radzą sobie z czyszczeniem też fug. No właśnie, między płytkami, jeżeli coś tam się wyleje i nie zaschnie, bo chciałbym to zaznaczyć, ten sprzęt sobie z tym poradzi. Ogólnie to jest sprzęt, który zaskoczył mnie bardzo pozytywnie i ja obawiałem się tego, że ta przepaść cenowa pomiędzy Sarosem 10, z której korzystam na co dzień, a tym urządzeniem będzie zbyt duża. Że po prostu ta przepaść pokaże, że 2000 więcej to jest coś, co sprawia, że sprzęty będą się różnicowały od siebie co najmniej tak jak ta cena. Ale tak nie jest. I wydaje mi się, że jeżeli szukasz robota, który niekoniecznie musi wyglądać jak designerski wystrój domu i który będzie miał bardziej tradycyjne rozwiązania, ale który wyśmienicie poradzi sobie z większością problemów, jakie w mieszkaniu, ze sprzątaniem mieszkania znajdziemy, to 798 jest naprawdę ciekawym rozwiązaniem.